Mamy godzinę, nie wiem, czy będzie widać, czy nie będzie. O, coś tam widać. dwudziesta czwarta trzydzieści. Do celu pięćset dwanaście kilometrów. Pora gdzieś wstawać powolutku, ja mijam Berlin. Trzeba się trochę przespać. I rano ciągniemy dalej. I rano ja powiem, co jak na tym wyjeździe będzie, bo tak powiem szczerze, póki co jadę, tam miałem parę spraw jeszcze do pozałatwiania po drodze. Jakichś i służbowych, i prywatnych. Więc jadę, ale już mówię na dzisiaj ponad pięćset zrobione. Już pora trochę odpocząć i rano się widzimy, ciągniemy dalej, wtedy powiem co jak będzie na tym wyjeździe. Okej, czwartek rano. Mam do celu trzysta trzydzieści. Już tam trochę też przejechane dzisiaj. Jest tam po ósmej, dobre. I cisnę dalej, jedziemy, zobaczymy. I teraz tak, powiem szczerze, rzadko tak jeżdżę, żeby jechać tak w mało, żeby nie wiedzieć dobrze, po co się jedzie. Zazwyczaj wiem, po co jadę, albo bynajmniej choć mam jakiś dobry plan ustalony, ale tutaj no coś mam dogadane, nie twierdzę, że nie, ale jadę do pewnej firmy. Kiedyś, kiedyś, kiedyś tam już u nich byłem. Ma facet kilka motocykli, co mnie interesuje. I właśnie zobaczymy. Coś z nim wstępnie dogadałem. I jeżeli uda mi się w jakichś takich normalnych pieniądzach to kupić, to wezmę to, dlatego też nie uzależniam jakieś e, bardzo co dalej. Dalej też tam mam na dzisiejsze jeszcze dwa motocykle do obejrzenia. Ale właśnie to wiadomo, mam troszeczkę ograniczone miejsce na samochodzie, nie za dużo wezmę. Ale jeżeli by w tej firmie coś udało mi się wziąć, to powiem, że tak, e, zostawię możliwe, że coś, e, żeby... Bo to jest takie w miarę dogodne miejsce. Łatwo będę miał to zabrać transportem. A ja pojadę zobaczyć te dwa, które mam na, na dzisiaj dogadane. I tyle. Dlatego tak nie wiem. Póki co, jak to będzie dzisiaj sprawa wyglądać z tymi motocyklami.
Przyjadę. Najpierw powiem, no czekam, uzależniam wszystko od tej firmy. Dawno tam nie byłem. Może coś ciekawego i tym bardziej tam w tej miejscowości jeszcze, jeszcze też jest no, taka mała, mała, małe miasteczko. Też jest e, jedna taka firma, co też tam sporadycznie, bo sporadycznie zajeżdżam, ale właśnie możliwe, że warto podjechać, odwiedzić. Może coś, wiecie, jak to jest czasami. Nie ma wystawionego, a coś mają na stanie, czasami tak się coś fajnego kupi. A jeżeli tutaj nie ten, no to mówię, mam na wieczór umówionych dwóch prywatnych. Jeszcze na jutro teoretycznie, ale ten, ten jutrzejszy dzień to stoi pod znakiem zapytania, w zależności jak to dzisiaj będzie. Także widzimy się w firmie na miejscu. Mam nadzieję, że będę mógł trochę nagrywać, pokazać wam co i jak yy, tam będzie.
O, taka oto mała firemka. Stoi Dewilek z dwunastego. Stoi fajna V F R-ka, Crossrunner. Jakaś X J R-ka, no ale nie to wziąłem. Akurat taka firma zajmująca się trochę i samochodami, i motocyklami. Zaraz wam pokażę, co wziąłem. Jedną sztukę już widać. F Z osiem. Fazerek. dwunasty rok. Komplet dokumentów, zresztą trzymam wszystko. Jest książka serwisowa, całe udokumentowane, potwierdzone wszystko. No szkoda, że nie ma kurw, ale są to, co najważniejsze, są stelaże. Motocykl po pełnym serwisie, wszystko udokumentowane, potwierdzone, naprawdę w bardzo ładnym stanie. Eee, jakieś kuferki dołożymy, namiot centralny, boczne za-, zawsze można. Najważniejsze są stelaże. dwunasty rok, nie pamiętam przebiegu, czterdzieści osiem czy pięćdziesiąt jeden? O właśnie, pi-, a przepraszam, na czterdzieści osiem duży serwis był robiony. Właśnie, dokumentacja jest na czterdzieści osiem tysięcy. Tutaj mam. I drugi motocykl. Proszę bardzo, Wersysik. E, wyjmę może kluczyki. dwunasty też rok. E, w takim fajnym białym wydaniu. Jest wydech Xila, e, wymienione sprężyny na Wibersa przód tył. Power Commander dorzucony. Kufer Shada, szyba jakaś turystyczna. Oponki, nówki sztuki Continentale. Oczywiście bezwypadkowe wszystko. Do wyczyszczenia, do ogarnięcia i wystawiamy. Tak, tak to się prezentuje. Także mówię, mam te dwa motocykle wzięte. Ładuję je i jadę po następne. Ogląda, co tam będzie. Zobaczymy. Mam coś dogadane, mam coś umówione. Także ładuję i jadę.
Kurczę, te ceny coraz fajniejsze w tych Niemczech. No ale co zrobić? Trzeba się zatankować. A przy autostradzie będzie po dwójce tutaj, w, tych, w tym rejonie, gdzie jestem obecnie. Dobra, tankujemy, jadę, dalej pogadamy. Oj, widać motocykla załadowane. Poustawione tak, żeby daleko było. Nie, nie pokazałem przebiegu Versysa. Dobra, to pokażę, żeby nie było. O Jezu. czterdzieści, a, to Versys ma czterdzieści osiem tysięcy. Pomyliłem motocykle. Też jest dokumentacja, wszystko porobione. Grzane manetki, e, uchwyt do nawigacji TomToma, jak mówiłem, no kupa, kupa dodatków. Fajny, taki naprawdę ładny. E, podnóżki są z pełną regulacją, to jest troszeczkę właściwie poprzerabiał. No wiadomo, każdy robi pod siebie. E, oponki, nie oponki, bardzo ładne, wszystko jak najbardziej ok. A ja se małą pauzę robię. Jakiś obiadek kombinuję, bo mam przerwy, muszę poczekać na klienta dwie, ponad dwie godziny, także sobie mogę właśnie, o, wyjść, odpocząć troszeczkę, pos-, posprawdzać wszystko i dalej będę jechał. No, mam dwie godziny czasu. O, tak trochę lepiej, jak mówię, mam troszeczkę czasu, muszę poczekać na klienta, bo tam jestem umówiony z nim na siedemnastą z hakiem. Eee, no jadę, poczekam u niego po, po domu, ale na razie sobie jakieś małe, małą pauzę robię. Jakieś w końcu śniadanie z obiadem połączone. Coś przegryźć, coś parę minut odpocząć, zobaczymy, co będzie dalej. Mówiłem, jeszcze mam dzisiaj dwóch klientów umówionych i zobaczymy dalej, co będziemy robić. Co, co to będzie. Dwa są, jeszcze dwa na samochód wezmę, jeżeli coś... Znaczy tutaj myślałem, że jeszcze stoją dwa motocykle, tylko tak ceny. Eee, chyba o tej porze roku trzeba wziąć go na przetrzymanie tego klienta, bo i ten Devil nie jest głupi, on jest młody, on jest dwunasty rok, ostatnie wydanie, no ale póki co nie, nie, nie ta cena. E, tym bardziej, że koniec sezonu. Ksjoterka fajna, ładna stoi. Też nie ta cena. E, ta V F R to tysiąc dwieście. No tutaj jeszcze tak powiem szczerze, że miała trochę więcej wyposażenia, to bym ją wziął w tych pieniądzach. A właśnie brak troszeczkę, tylko kufry dwa boczne ma i nic więcej, ale jest ładna, poza, za, poza tym naprawdę ładna. Dobra, gotuje mi się woda, robię sobie jakąś kawę i robimy jakieś pauzę i jadę dalej.
Zatankowane, pojedzone. Jadę dalej, mam fakt faktem sześćdziesiąt pięć kilometrów i dwie i pół godziny czasu, ale zaczyna się korkować. To wolę dojechać o, o, w ten sposób i na miejscu poczekać, aniżeli później w korku stać. Taka godzina około czternasta trzydzieści. Ha, a co można powiedzieć o motocyklach? Eee, no jak widzieliście, no F Z osiem naprawdę śliczna. Eee, Śmiem twierdzić, że wizualnie prawie jak nowa. Naprawdę bardzo ładny, bardzo czysty motocykl, bez, nawet nie ma śladów użytkowania. Versys znów jest to motocykl, który, powiem szczerze, już od dłuższego czasu gdzieś tam dogadywałem, ale nie chciał facet przystać na moją cenę, nie wiem, jakoś takie chore troszeczkę wyobrażenia, ale w końcu, w końcu udało się. Ładny, fajny motocykl, naprawdę bardzo bogato wyposażony, ma drobne ślady użytkowania, nie twierdzę, że nie. Eee, wiecie dobrze, że ja nie jestem z tych, co ukrywają, jeżeli coś jest, to jest, to mówię, to, ale naprawdę bardzo ładny stan, sto procent bezwypadkowy, sto procent oryginalny. Eee, troszeczkę jakichś tam e, tematów poczynanych przez poprzedniego właściciela, tam poduszki troszeczkę przerobione, żeby było wygodniej, jest Power Commander dołożony, jest fajny wydech dołożony, e, jest wystrojony motocykl pod to wszystko, jest filtr, filtr K N A, zawieszenie Wibersa, manetki podgrzewane, no naprawdę doposażony jest fajnie. Mechanicznie, technicznie super, widzieliście, nowa opona, e, przód, tylnia w bardzo dobrym stanie, napęd, nie napęd, hamulce, wszystko tak naprawdę super. Także tylko przyjeżdżam, e, umyć motocykl, tutaj typowo niemiecko, żeby po prostu było jeżdżone. Tutaj nie musi być idealnie czysty, jeżeli jest użytkowany. W Polsce troszeczkę inaczej. Eee, także co? Jadę po kolejny motocykl. Mam, powiedziałem, sześćdziesiąt pięć kilometrów, teraz sześćdziesiąt trzy kilometra. Co to będzie? Eee, mogę powiedzieć nawet, no C B F tysiąc poliftowy, po dziesiątym, nie wiem, dwunasty rok nawet. Zobaczymy. Zobaczymy po prostu, jaki to będzie motocykl. Eee, na zdjęciach wygląda bardzo fajnie. Co mi klient wysyłał e, na WhatsAppa i na maila. Rozmawia się bardzo przyjemnie z klientem. Także dalej zobaczymy. Miejmy nadzieję, że jest wszystko zgodnie z opisem. Z tym, co mówił. Jestem zamówiony tak w okolicy godziny siedemnastej. Mam nadzieję, że może szybciej się uda. To jeszcze dzisiaj mam jeden motocykl do obejrzenia. Ale tam muszę dwieście kilometrów podjechać, to około dwustu. Może, może, może będzie fajnie. Dobra. I jadę dalej. Powiem w ten sposób.
Mam do klienta, ja wiem, pięć kilometrów, no. Koło tam, także parę minut. Taki fajny parking znalazłem, jak widać, o. Także w takich fajnych okolicznościach nad Renem można było, można troszeczkę odpocząć. Naprawdę piękne tereny.
O, stateczki pływają. Tu i tam troszeczkę większe. Tam jakaś restauracja. Tutaj też. Fajne góry. No, chcę się odpoczy- odpocząć naprawdę takim czymś. I to dlatego właśnie po części lubię tę pracę, że jest czasami troszeczkę czasu, żeby pozwiedzać, zobaczyć coś fajnego. Że mam chwilę wolnego. Zaraz jadę dalej. Zgadnijcie, gdzie jestem i gdzie czekam, w jakim rejonie. Dotarłem. Tam stoją motocykle, który, czy jeden, który mnie interesuje. No ale mam jeszcze dwadzieścia minut, muszę poczekać na klienta. Także sobie tutaj w ciszy, w spokoju siedzę w cieniu. To naprawdę piękny rejon Niemiec. Eee, pełno winnic. Sam zaliczyłem jakiś sklep z winami. Tam się zatrzymałem, okazało się jakiś właśnie sklep z miejscowymi winami. O, także w oczekiwaniu syn właściciela przyniósł mi wodę, bo faktycznie ciepełko się zrobiło w tym sierpniu tutaj. Trochę dużo wyższa temperatura jak u nas, choć i u nas podobno jakieś upały mają być. Że czekamy. Stoją trzy motocykle. Syn mówi, że nie wie, który jestem, mówię, że C B F K. A on, on nie, ten pan poczeka na ojca. Okej, poczekamy tam paręnaście minut, nie stanowi mi problemu. A tak w międzyczasie szukam jeszcze dalej, coś może coś się trafi. Choć mam jeszcze coś tam dogadane i na dzisiaj e, wieczór, ale muszę podjechać dwieście kilometrów i zobaczymy, może coś jeszcze się znajdzie na jutro. Tam znalazłem teoretycznie dwa motocykle, ale próbuję się skontaktować z klientami. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. C B F tysiąc, dwunasty rok. trzydzieści cztery przebiegu z pełniutką dokumentacją. Tak się prezentuje. Dobra, jadę dalej, bo tak zacząłem czas gonić, a mam jeszcze dwieście siedem kilometrów do ostatniego klienta na dzisiaj. E, coś odnośnie Hondy, tak jak mówię, szybciutki tam filmik tylko nakręciłem, cztery fotki standardowo. E, I tak, dwunasty rok, trzydzieści parę tysięcy przebiegu, jest pełna książka serwisowa, pełna dokumentacja, wszystko jest. E, bardzo ładny motocykl. <laughs> Jedna, jedyna rzecz, e, właściciel miał zadrapano na prawej owiewce, jakaś tam rysa była. Postanowił sobie to sam zamalować. E, wyszło mu to jak wyszło. Mini tam zrobię to, bo to trzeba będzie po prostu spolerować i to wszystko. E, może będzie ślad, może nie będzie ślad. E, sam stwierdził, że po prostu no, nie wyszło mu to e, i tyle. Jak będę miał czas, to pokażę wam e, albo w domu, jak będę, o, jeszcze w tym filmiku pokażę, o co się rozchodzi, no bo nie twierdzę, że nic nie ma, jak ma, e, Tyle, ale motocykl bardzo ładny, sto procent bezwypadkowy. Yy, jak widzicie, dodatkowe owiewki, jest szyba M R A, jest wyświetlacz biegów, jest wydech, yy, szarka. Yy, nie wiem, pomyślę, może jakiś kufer dołożę. Pewnie tak, centralny, zawsze, zawsze się przyda. I tyle, a ja lecę po ostatni dzisiaj motocykl. E, tak jeszcze negocjuję z jednym klientem, mm, ale to na jutro rano. Zobaczymy, co i jak. Może bym coś jeszcze dobrał. Zobacz, jak, jak to wyjdzie. Co wy na to? Jak to umie? Jak kupować to po kilka tego samego. Tu jeszcze nie wiem, czy kupię, zobaczymy. Ale <laughs> bardzo mi się podoba. Jedna jedyna rzecz, właściciel zdjął naklejki. Oryginalne. sto procent oryginalne malowanie. Nic nie, nie kombinowałem, to się zastanawiałem, czy jak jechałem, czy nie malowany, ale nie. sto procent oryginał. Po prostu właściciel mówi, że sam mu po prostu jedno za, za, zaczęło coś tam odstawać i zdjął obydwie delikatnie. I usunął bez, bez śladów po prostu. Dobra, zobaczymy, co, czy się dogadamy. Dzień jazda po Niemczech, z wężka z trzech do jednego. Półtorej godziny w koreczku już stoję. Eee, jeszcze troszeczkę sobie postoję, bo tam jeszcze troszeczkę jest tego koreczka, ale już, już ku końcowi. A coś na temat e, ostatniego motocykla, co wczoraj wieczorem go brałem. E, no C B F tysiąc, jak widzieliście, ale w mega pięknym stanie. Ojej, naprawdę jest śliczna. Poza naklejkami, których brakuje na owiewkach bocznych, nie ma się do czego przyczepić. Ja uważam, że i do naklejek nie ma co się przyczepiać, bo to są na, na wierzch klejone i naprawdę nieraz nie dwa one schodzą. Po prostu, że tam ktoś uszkodzi, czy od, od mycia gorąco karczerem, czy coś, nieraz nie dwa. Sam parę razy usunąłem przez przypadek. Tak więc y, motocykl w mega pięknym stanie. No mam teraz dwie te C B F-ki, jest bardzo duże porównanie. Ta czerwona też jest fajna, ale do tej szarej jej dużo brakuje. Mam już do nich zamówione do obydwu stelaże pod kufry centralne, kufry centralne jakieś fajne, także dokładam to i sprzedaję. I będę wystawiał te motocykle na sprzedanie, także no. Reszta zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze jadę obejrzeć jeden motocykl. E, tam raczej go nie zabiorę, tylko zostawię go na transport w takim tam fajnym, w miarę dogodnym miejscu. E, ale zobaczymy. No mam do klienta sto dziesięć kilometrów. Umawiałem się na dziesiątą trzydzieści, mam godzinę trzydzieści do niego.
Może się uda, jeżeli wybrnę z tego korka i nie będzie dalej jakiś za duży. Tankowanie numer dwa, cena jeszcze fajniejsza. Kurczę, jeden osiem cztery. Praktycznie. No co zrobić? Powiem wam, stara kawka, ale w jak pięknym malowaniu. Szkoda, że nie, nie zdążyłem jej nagrać. Ale naprawdę rzadko się zdarza tak, tak ładne malowanie motocykla. No widać, że to było nieoryginalne, ale przepiękny lakier. Ależ tu serpentyny fajne. Trochę na nawigacji tam może będzie widać. Nie taki duży podjazd, ale serpentyny dosłownie idealna droga na motocykl. A niestety samochodem. No ale motocykli, jak widać, sporo na tej trasce tutaj właśnie. Bo naprawdę nie spodziewałem się tutaj tak fajnej trasy. W takim, znaczy w tym rejonie Niemiec bardzo dużo takich jest akurat, gdzie jestem. Choć jak widać i ciężarówki wchodzą. No i żeby nie było tak pięknie, fajnie, kolorowo, nie kupiłem bandziora. To był bandzior tysiąc dwieście pięćdziesiąt K S A, dziewiąty rok. Eee, postaram się, bo nie, nie dało, nie mogłem zrobić zdjęć, a szkoda. Eee, prosta przyczyna, eee, jak to powiedzieć, rdza. Cały e, lewak, lewy dekiel od alternatora, po prostu lakier schodził, dekiel od zaworów, lakier schodził, e, po prawej stronie też kupa rdzy. E, taki motocykl, e, jak to powiedzieć, mocno nie, nie zmęczony życiem, tylko po prostu przyrdzewiały, zaśniedziały, e, zwłaszcza ten silnik, e, cieknące lagi, ale nowe opony, jak w ogłoszeniu napisane faktycznie, nowe hamulce, faktycznie, nieużywany od, ja wiem, roku albo i więcej, bo widać to po nim, że bardzo długo stał. Eee, właściciel twierdzi, że aż faktycznie przyszedł, wyszedł do B T N, że miał nogę złamaną i może miał usztywnienie na, na nodze, nie twierdzę, że nie, ale nawet na ten okres był zostawiony brudny. Dlatego no, dałem jakoś swoją ofertę, powiem szczerze, w myślach myślałem, prosiłem sobie w myślach, żeby nie zaakceptował. No i tak też się stało, całe szczęście, bo no nie, nie lubię takich motocykli. Eee, tak już powiem, przyjechałem, jakąś ofertę złożyłem, ale nie chciał i bardzo dobrze, bo ja nie chcę czegoś takiego.
Także jadę dalej. Nie wiem, coś może po drodze jeszcze tam trafię. Jeszcze tam teoretycznie jeden motocykl gdzieś tam, znaczy widziałem, tam dużo motocykli widziałem, ale jeden, co mnie tak po drodze interesuje. Czekam na jakąś informację od faceta. Może się uda umówić, może nie. Jak nie, mam cztery na sobie, wracam do domu. Eee, bo to też piątek, nie chcę czekać. A siedzieć po to tylko, żeby kupić coś i tak zostawić na transport, to nie ma najmniejszego sensu. Eee, także co, ja wracam powolutku. Zobaczymy z tym jednym jeszcze, jak coś to, to wpadnie, no to fajnie, jak nie, no to, to nie i tyle. A tam postaram się nawet z ogłoszenia zdjęcia, to się to bardziej właśnie śmieszne, no takie z dala zrobione zdjęcie z prawa, z lewa, a później bardzo fajne zdjęcie, ale to w takim wieczorem <laughs> robione. Teraz już wiem dlaczego. A cena wcale nie jakaś tania. Facet twierdząc, że nowe opony, nowy zestaw napędowy i klocki hamulcowe, no to już motocykl jest w stanie perfekcyjnym. No tak, ale uszczelniacze lecą. Wizualnie okej, może panu to nie przeszkadzać, ale yy, uszczelniacze, po prostu za, już była cała lewa laga zalana i zaraz te klocki hamulcowe będą znów do wymiany. Ale to już tak tam to bywa. Dobra, jadę dalej. No hej, ja nadal w trasie, sobota rano, z siódma czterdzieści parę. No ale to, to nieistotne. Wczoraj nie dotarłem do domu, zasadniczo też nie było co pokazywać. Eee, szukałem czegoś tam jeszcze, ale powiem szczerze, nie chciałem się czekać do jakichś godzin późnych popołudniowych. I tak po prostu powrót był, powiedziałbym, dramatyczny. Na Berlinie korki jak diabli, no, a na Poznaniu to co się wyprawiało, to już po prostu w ogóle dramat, taki jakiś wy-, wypadek, jeden, drugi, kurczę. Trzeba było przez centrum objeżdżać, żeby cokolwiek, jakośkolwiek ruszyło, także droga powrotna była wesoła, można powiedzieć. Parę godzin w plecy. Dlatego jest sobota rano, ja jeszcze jadę. No ale dojeżdżam do domu, zaraz rozpakowuję. A tak jeden temat chciałem poruszyć odnośnie komentarzy, nie komentarzy. Naprawdę, czasem w większości nie interesuje mnie, co tam, jak tam te... Widzicie, że bardzo mało odpisuję. Jak odpisuję, to naprawdę sporadycznie. Z prostej zasady. Po to jest podany numer telefonu, żeby dzwonić. I się tego trzymam. I pod tymi filmami z prezentacji, i pod... Zresztą mój telefon jest ogólnie dostępny. Jeżeli tylko mam czas, to dzwonię. Jeżeli nie odbieram, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach oddzwaniam.
Dlatego też często, gęsto nie odpisuję na jakieś tam e, komentarze, jakieś tam pytania o coś, sen. Po prostu no nie mam kiedy, jak widzicie, dużo jeżdżę, do tego jak nie jeżdżę, to siedzę, pracuję, staram się te motocykle na warsztacie też jakoś tam, żeby tutaj pracy ubywało. A naprawdę już ja już dawno temu straciłem rachubę z kolejką co jak. W kolejce na pewno pełno motocykli. Do tego kilka takich, co się czeka na części, jakieś grubsze. No tak jest. Miało być zrobione dawno temu, nie ma, bo nie ma części. Normalne rzeczy, tylko trzeba o tym wiedzieć. Dlatego mówię, jeżeli ktoś naprawdę ma jakieś konkretne pytania, od tego jest telefon. Jeżeli nie, od, nie odbiorę, to dzwonię. Po to to jest. Nie jestem jakimś też wszystko wiedzącym, niektórych tematów nie wiem. To mówię szczerze, <laughs> nie wiem, nie znam, albo e, tematy typu, e, jak to się nazywa? Panie, coś, co, co jest, co może być, bo pan robiłeś coś takiego i te. No nie, każdy przypadek jest inny. I się zawsze się śmieję, że jak dojdę do tematu takiego, że będę umiał naprawiać na odległość, to najpierw będę numer rachunku podawał. Bo dobrze wiecie, że nie jest to ani realne, ani możliwe, inny temat, nikt nie robi tego charytatywnie. A tym bardziej diagnoza na odległość nierealna. Każdy przypadek może być inny, pomimo że objawy mogą być bardzo podobne. Tak więc mówię, telefony są po to, żeby dzwonić, tym bardziej, jeżeli ich się udziela. Chyba póki co tyle. Wracam do domku, zaraz zdejmuję te motocykle cztery, które mam. I trochę dzisiaj w to sobotę porobić, poczyścić, pomyć. Nie wiem, czy coś uda mi się wystawić, czy się nie uda. Zobaczę. Też nie chcę spędzać całego dnia na pracy, bo to jest sobota. Oj. Tak więc kończę tą jazdę. Zaraz, jak to pewnie się widzimy w domu przy, przy motocyklach, jak już rozpakuję, pokażę wszystko co, jak, jak to fajnie, czy nie fajnie, jak to różnie ludzie podchodzą. I tyle. Także widzimy się przy motocyklach.
I zdjęte. No jak widać, cztery motorki dojechały. Piątego nie kupiłem tym razem, bo tak wyszło. Dwie C B F-ki, tysiączki. dwa tysiące dwunasty rok, obydwie. Naprawdę bardzo fajnym stanie. No ta tutaj
Nie wiem, czy to będzie widać tutaj, trzeba to będzie spolerować. Coś tam właśnie właściwie troszeczkę za-, zapaskudził, ale będzie to fajnie wyglądało, bo kolor jest ok, tylko po prostu, no, chciał poprawić fabrykę, nie wyszło. Eee, ale bardzo fajne, ładne, bezwypadkowe dwa motocykle. Ta bardzo fajnie ubrana, jest wydech skor, tak jak widać, szarka, jest wyświetlacz biegów, są dodatkowe owiewki, są kierunki, te lusterka to jest z dodatkowymi kierunkowskami, kierunkowskazami, szyba M R A. To troszeczkę bardziej w oryginale szyba M R A, są gmole, obydwa motocykle będą miały kufry centralne. Oczywiście pełne, obydwa motocykle z pełną historią. E, książki serwisowe, gwarancyjne, faktury, wszystko jest. Versysik tysiąc. E, też dwunasty rok, choć o, wszystko dwunasty rok. Tak wyszło. Wydech, zawieszenie Wibersa, Power Commander, szyba, jakieś handbary, nie handbary, yy, naprawdę w bardzo fajnym stanie. Motocykl yy, i F Z osiem. Naprawdę śliczniutka. Bardzo mi się podoba ta, ten motocykl. W mega stanie, z pełną dokumentacją, jest po pełnym przeglądzie, pełnych serwisach, jest wszystko udokumentowane, potwierdzone. E, świeżo co po jakimś tam, e, wykonanym jest serwisie tego motocykla. Znaczy, no, brałem go z salonu, gdzie po prostu był wykonywany jakiś serwis, został później zostawiony w rozliczeniu. O, w ten sposób. Oczywiście wszystko w A B S-ie. Jakoś tak w Niemczech nie biorę nic innego. No i komplet stelaży, też będzie kuferek dołożony centralny, już jest zamówiony, nówka sztuka. Także co? E, ja kończę póki co ten film. Biorę się właśnie, trzeba poczyścić, pomyć te motocykle. No i wracam na warsztat, jak to mówią. Ale szkoda czasu na gadanie, biorę się za pracę, także co? Jak ktoś zainteresowany, jak najbardziej zapraszam. Czy po motocykle, czy do kontaktu, czy po coś do sprowadzenia na zamówienie. Także co, na razie, hej.